Zamieszki z udziałem setek nastolatków w centrum handlowym na Florydzie. Strzały, kradzieże i bójki. Tak zakończył się sztorm prawie 900 nastolatków na kino w centrum handlowym na Florydzie. Ponad 200 z nich dostało się do środka centrum handlowego, a około setka weszła na teren kina bez biletów. Po tym jak zareagowała ochrona, rozpoczęły się bójki i na miejsce wezwana została policja. Chaos rozprzestrzenił się po okolicy. Słychać było nawet strzały. Spora grupa wtargnęła też na teren stacji benzynowej, gdzie doszło do kradzieży towaru i kolejnych bójek. Policja opanowała sytuację około północy. Odnaleziono też skradziony samochód z narkotykami w środku. Do tej pory aresztowano jedynie jednego nastolatka. Czynności policji trwają.